Witam, elo, cześć!
Siemanko.
W pierwszym odcinku serii recenzji filmów pod tytułem
Gimby nie pamiętają.
Na pierwszy ogień idzie produkcja związana z naszym dzieciństwem mocniej niż
Bebzol.
Twojego starego.
z twoim jelitem grubym.
Zaczynamy!
Co jest, doktorku?
Jeżeli myśląc o takich postaciach jak Kaczor Daffy, Królik Bugs czy Diabeł Tasmański wyobrażacie sobie je w stroju do koszykówki, to znaczy, że pamiętacie Kosmiczny Mecz, najlepszy film familijny przełomu nowego milenium. Ale co to w ogóle jest? Co to za film? O co w tym chodzi? Dlaczego Michael Jordan, jedna z głównych postaci w filmie, zaczyna gadać jak jakiś z*** po grzybkach do animowanych postaci?
I macie niezły bałagan.
Nie ma się czym przejmować!
Dlaczego pół Ameryki postanowiła wjechać ten sam towar i oglądać mecz koszykówki, w którym grają kreskówkowi bohaterowie? Ano dlatemu, że skład zwariowanych melodii został zaatakowany przez kosmitów. W zasadzie kosmici przybyli na Ziemię, żeby zabrać naszych animowanych przyjaciół na swoją planetę. I nie byłoby to nic przyjemnego, gdyż kosmici są z dziesięć razy więksi od Królika Bugsa czy Kaczora Duffiego.
I spluwać! Spluwać!
Przerażona paczka postanawia więc poprosić o pomoc Michaela Jordana. Tylko on posiada na tyle mocy, aby kosmitów. Tak właśnie mniej więcej rysuje się fabuła kosmicznego meczu. Więcej szczegółów nie będę podawał, gdyż nie chcę wam spoilerować. Mogę wam tylko powiedzieć, że drużyna Królika Bugsa i Jordana wygrywa i wszystko kończy się dobrze, ale to przecież w końcu film familijny i to logiczne, że nie skończy się masową masakrą, płaczem czy sraczką. Ten ostatni może wystąpić po obejrzeniu filmu, jak zostaniesz sam na sam w pokoju z
twoim starym.
Jedyne, co mnie przerażało, kiedy oglądałem kosmiczny mecz, było, jak bardzo podobała mi się Lola, dziewczyna Królika Bugsa.
Co jest, doktorku?
No bo to przecież królik, a te chore p*** z Ameryki musiały jej dorzucić miniówkę, słodkie oczka, a potem się dziwią, że ludzie biegają po lasach i małe króliki. Ogólnie to nie rozumiem, dlaczego profesjonalni recenzenci zjechali ten film. Przecież on w założeniu miał być głupi i dla dzieci, dlatego nawet nikt nie zwracał uwagi na troszkę chujową animację w niektórych scenach czy prostą fabułę. Witam, elo, cześć!
Siemanko.
W drugim odcinku
Gimby nie pamiętają.
Jeżeli do tej pory myśleliście, że wasza ulubiona postać z filmu jest ciężko popierdolona, to dziś przekonacie się, że wszyscy się mylicie, nikt z was nie ma racji. No chyba że waszą ulubioną postacią jest Maska. No to w takim razie wasze flupy z dupy są zahartowane wystarczająco, aby rozsiąść się wygodnie i obejrzeć recenzję filmu Maska.
Zaczynamy!
Ale kto to jest ten Maska? Generalnie Maska bez maski jest totalną p***. Nic mu się w życiu nie udaje, w pracy się z niego śmieją, każdy kark go i w ogóle wypierają go z klubów i dyskotek.
Na ala.
Na dodatek zakochuje się w dziewczynie jakiegoś gangstera prowadzącego klub, ale w momencie, w którym Jim Carrey odnajduje maskę, jego życie obraca się o pięćset czterdzieści pięć stopni. Krótko mówiąc, dostaje pozytywnego p***olca oraz odrobinę supermocy. Maska w masce jest w stanie z armią gangsterów czy wyrywać wszystkie dupy na disco.
Napalać się.
Poza tym bohater otrzymuje w magiczny sposób elegancki żółty gajerek, na który lecą wszystkie cipki. Ponadto zyskuje on charakter troszeczkę karykaturalny, przez co wszystkie jego emocje są wyolbrzymione. Na przykład kiedy w pewnym momencie filmu ujrzał na golasa, to szczęka opadła mu na podłogę jak w Johnnym Bravo.
Twoją starą.
Potrafi on bardzo szybko się obracać, dzięki czemu jest w stanie sobie zwalcować turboptysia w trzy sekundy. Generalnie, pomimo swojego pojebaństwa, Maska to nie jest wcale zwykła komedia. Opowiada o pokonywaniu swoich słabości, wielkiej miłości i problemach zwykłego człowieka. Tak na serio, to nie wiem, czy o tym opowiada, ale pomyślałem, że zabrzmi to dość mądrze i wreszcie coś normalnego wyniesiecie z tych naszych odcinków. Tak poza tym to fajnie jest obejrzeć Maskę, choćby ze względu na Cameron Diaz, której śpiew i taniec zmusi wasze zmęczone już ręce do kolejnych godzin
Fałdowania mutona, toczenia majoneza, doprawiania salcesona.
czy... I tak właśnie kończy się ten film. Trzeba przyznać, że reżyser potrafił zadbać o zaskakujące zakończenie. Ale nie pokażemy go wam tutaj, sami musicie obejrzeć cały film. Witajcie moi drodzy, dzisiaj chciałem wam opowiedzieć o chyba najbardziej po***onym programie, jaki kiedykolwiek powstał. Nie wiem nawet jak go określić. Bajka, serial, talk show, program polityczny, chuj. Ale jeżeli pamiętacie takie postacie jak Dipsy, Lala czy Po, to znaczy, że wasze mózgi zostały
Tinky Winky.
Roz...
w drobny mak przez teletubisiów. No dobra, to z...
Zaczynamy!
No dobra, co to w ogóle są te teletubisie? Mówiąc najprościej, jest to czterech poubieranych w kolorowe, puszyste kostiumy, którzy założyli specjalną organizację pod nazwą Teletubisie, mającej na celu
Dziwolągów. Rozbawianie małych gimbusiątek.
Pomaga im odkurzacz, który wysysa nasienie z pindolków, a następnie przerabia je na tubisiowy krem. Całym biznesem steruje obserwujące wszystkich z góry słoneczko, które ma wszędzie podsłuchy oraz swoich agentów, mówiących teletubisiom, co mają robić, a kogo przerobić na naleśniki. Tak mniej więcej rysuje się ta fabuła teletubisiów. A nie, jest jeszcze coś. Teletubisie lubią się tulić oraz smyrać antenkami. Zyskują od tego specjalne moce, dzięki którym jeden z nich potrafi odpalić na swoim brzuszku filmiki
Na YouTubie.
Czasami im to nie wystarcza i robią to kilka razy w czasie jednego odcinka. Co do samych teletubisiów, to warto dodać, że każdy z nich miał jakąś maskotkę, zabawkę, nie wiem. Dipsy miał kapelusz, Lala miała piłeczkę, a Po hulajnogę. Nie wiedzieć czemu od tych zabawek zależało ich życie i jak raz im się pogubiły, to dostały takiego pier***ca, że szkoda gadać. Witajcie! Dzisiaj opowiem wam o pewnej znanej wszystkim kreskówce opowiadającej o przygodach rodziny z czasów kamienia łupanego. Jesteście gotowi? Wasz redaktor naczelny jest zawsze gotowy. No to
Zaczynamy!
Flinstonowie to troszeczkę popierdolona kreskówka. No bo niby jest obsadzona w czasach kamienia łupanego, a są tam dinozaury, a w dodatku wykorzystywane nieraz jako środek transportu albo są po prostu trzymane w domu zamiast psa. Fred Flintstone ma zajebistą furę, z tym, że jedynym jej minusem jest to, że trzeba samemu odpychać się nogami, żeby jechać. Pomaga mu czasem przyjaciel Barney. Obaj panowie oglądają mecze w telewizji, tylko że chuj skąd mają transmisję, skoro jeszcze nie było satelit. Palą cygara jeszcze przed ich przywiezieniem przez Colombo z Ameryki, pracują na budowie i uwielbiają w stejki z brontozaura.
Pierdalać.
Nie wiem, czy wiecie, ale Fred był pierwszym człowiekiem, który odkrył jajecznicę. Jak do tego doszło? Otóż szedł sobie z Biedronki z zakupami, nagle i rozbił jajka na ziemi, a jako że było ze czterdzieści pięć stopni w cieniu, to od razu się ścięły.
Wypalił się.
Jako że Fred był na ciężkim kacu, to od razu nowy wynalazek.
Opalił.
Od tego czasu już wszyscy jedzą jajecznicę na kasa. No ale wróćmy do bajki. Fred i Barney mają zajebiste żoneczki. Fred jako prawdziwy jaskiniowiec ma dwumetrowego kutanga, którym r***a cegły na budowie. Barney natomiast specjalizuje się w... No dobra, ja nie wiem, co ja wam tutaj p***ole, zaraz odpali ten filmik jakiś słodki dzieciaczek i jakaś matka nas pozwie. No cóż, jak widzicie, z perspektywy czasu można odnaleźć w wielu bajkach drugie dno. Prawda jest taka, że większość bajek z naszego dzieciństwa posiadała podteksty, które za mało lata po prostu przechodziły nam przez ucho niezauważone.
Polecam.
Posiedzieć sobie jeden dzień z kanałem Cartoon Network, a przerazicie się, co tam się odpierdala.
O, kogoż my tutaj mamy? Drodzy widzowie, ten odcinek będzie przepełniony złem, podobnie jak on, który kazał mi go.
Zrobić.
Zatem zanim zaczniemy, aby zło poszybowało jak najdalej, dajcie łapkę w górę, a teraz...
Jego
Dzień dobry wszystkim! W dzisiejszym odcinku porozmawiamy sobie na temat pewnej postaci z kreskówki mojego dzieciństwa, a mianowicie Atomówek. Ale o kim mowa? Czyżby o Mojo Jojo? Nie! O profesorze Atomusie? Również nie! A może o cycastej sekretarce burmistrza? Nie! Dzisiaj zajmiemy się najciekawszą i najbardziej zagadkową postacią z Atomówek. Nim!
Prawda, dziewczynki?
Posiada on głos, jakby ktoś mu wyrwał jajka za młodu, nosi zajebiście modne kozaczki i taki różowy, puszysty szaliczek.
Chuj.
Wie, co to jest. Do tego się maluje i nie może sobie zwalić końskiego, bo ma szczypce zamiast rąk.
Pidulek.
Jak czytamy na specjalnych encyklopediach poświęconych atomówkom, jego hobby to torturowanie psychiczne innych oraz yoga, więc jako że BorboBtv promuje zdrowy tryb życia, on ma za jogę mocnego plusa. Ale nie dajcie się zwieść jego aparycji, gdyż wbrew pozorom on jest najsilniejszym przeciwnikiem w całej historii atomówek. Otóż specjalizuje się on w telekinezie, telepatii, manipulacji, transformacji, masturbacji na zlecenie. Potrafi transformować się w potężnego
Demona.
Diabła.
Księcia ciemności. Belzebub. Diablo.
Czarta.
obciągacza demonicznych
Bydlaków.
Śmierdzielów.
Lewiatanów. Grzegorza Norka. Kiełbasy. Tamburyna.
Kowalskiego.
Jego głos z eunucha zmienia się wówczas w potężny ryk, a atomówką ze strachu suty stają niczym mela na chodniku w czasie przymrozków.
Nergala. Dęba.
I tak szczerze to bałem się tego skurwysyna jakby mały, szczególnie w jednym z odcinków pod tytułem Demon Prędkości, gdzie wszędzie były jakieś zombie i jeszcze nagle wpadł ten urósł prawie do rozmiarów mojego b...
Bydlaka.
Śmierdziela.
Zrobił mu się głos jak u dupy włos, czyli gruby nieczysty, oczy zaświeciły jak po mefedronie, a klatę roz... jak po porcji białka od Pudziana.
I to tyle na dzisiaj. Pamiętajcie, żeby wbić na fanpage'a, linki podane w opisie. Do widzenia!